Szanowni Państwo, tym razem w drugim odcinku wrześniowych Czterech Stron będziemy słuchać muzyki. W 1898 roku na skrzyżowaniu współczesnych ulic Wolności i Chrobrego oddano do użytku kamienicę. Kamienicę z przeznaczeniem pewnie pierwotnym na hotel, ale faktycznie jej wykorzystanie raczej wiąże się z codziennością spędzania wolnego czasu. Oferta przygotowana przez właścicieli, dzierżawców, użytkowników tej kamienicy była w początkowym zwłaszcza okresie bardzo różnorodna i w zasadzie skierowana do każdego klienta. W kamienicy znajdowały się zarówno eleganckie restauracje, znajdowała się winiarnia, ale również był przybytek dla fanów piwa konkretnego gatunku, czy nawet byśmy powiedzieli piwa takiego szynkowego, najprostszego, najtańszego. Trzy odrębne wejścia kierowały gości do trzech różnych sfer. Sfery restauracyjnej, sfery właśnie szynkarsko-piwnej oraz do strefy, która w tym momencie jest dla nas najbardziej interesująca, czyli do tego, co mieściło się w końcowej części budynku od strony ulicy Chrobrego i na samych piętrach, czyli do tego, co mieściło się w trzecim wyjściu, a więc części klubowo-salowo-eventowej, byśmy używali tego współczesnego pojęcia. O co chodzi? Ten budynek został zaprojektowany jako miejsce spotkań. Miejsce spotkań także przy muzyce właśnie. Stąd mieściła się tu wielka sala koncertowa z miejscem na orkiestrę i stąd już od początku istnienia najprawdopodobniej odbywały się tutaj różnego rodzaju spotkania, imprezy, którym towarzyszyła właśnie muzyka. W 1918 roku budynek zmienił swojego właściciela. Od prywatnych właścicieli budynek odkupiła parafia, pobliska parafia katolicka pod wezwaniem świętej Jadwigi i budynek ten stał się podówczas już katolickim domem związkowym. Funkcję tę utrzymał przez kolejne dekady, ale najciekawsze z punktu widzenia takiego mieszkańca Chorzowa, czy z punktu widzenia właśnie jakichś takich historii, które można opowiadać, wydarzało się tutaj w okresie międzywojennym. Cóż bowiem, liczne organizowane tutaj spotkania, koncerty, koncerty muzyki rozrywkowej, liczne bale, tańce, wszystko to, co wiąże się z rozrywką, którym towarzyszy muzyka. Szczególnie zapisały się dwa Wydarzenia czy dwa rodzaje spotkań. Pierwsze to bale dziennikarzy. Zachowały nam się zaproszenia prasowe na jeden z takich bali, w których opisywano, jak to jest szlachetne wydarzenie, cel charytatywny, spotykają się dziennikarze polscy w tym mieście tak bardzo intensywnie podzielonym mimo wszystko narodowo. To jedno. A drugie, zachowały się informacje o koncercie mandolinistów, na który zapraszał odpowiedni związek muzyczny do Chorzowa, do sali Katolickiego Domu Związkowego. 3 lutego 1935 roku Stowarzyszenie Miłośników Muzyki Województwa Śląskiego Oddział Chorzów urządzało w niedzielę owego 3 lutego wielki koncert zespołu mandolinistów, z którego zysk przeznaczono na budowę kościoła świętego Antoniego. Sercom rozpalonym do białości gorączką oczekiwania i przygotowania trudno doczekać się chwili, kiedy nóżka przekroczy progi sali tanecznej. Wszystkich od kilku dni ogarnął tak zwany Lampenfieber. Nie chodzi o lampy kwarcowe, ani o lampy zastępujące pewnym amatorom napojów alkoholowych kieliszki, lecz o jarzące się wszystkimi barwami tęczy światło balowych kandelabrów, w blasku którego rodzą się dziwne dreszcze wzruszeń. Tymi słowami zapraszano w prasie na wielki bal karnawałowy zespołu dziennikarzy polskich Chorzowa.